Cześć, witam. Przyjechałem, otworzyłem ich co dopiero. Popuszczane wszystko. Te, te jaśniaki niby poparzone, ale uciekają trochę. Ciężko mają jakoś się zawobić. O, tu jeden samolot. Jeden jest słaby, drugi chodzi w miarę, no i ta samica co kupiłem to też w miarę. Ciężko mają się zawobić. Kratkowałem ich tam niby w półkach. No ale nie bardzo. Pogoda fajna, zimno. Wczoraj to normalnie śnieg tu sypał, jak nie wiem. No, ale dobrze chociaż, że to słoneczko jest. No, tej wylotce już nie pasuje, kurde. Muszę znowu ich chyba zamknąć. Już, już ją gniecie. A ten białogon jeden jest słaby. Ale ma chęć, widać, że ma chęć. O ile zostaną, to są do, do wrobienia, wiadomo, jak wszystko. No, tamte to wyskoczyły nawet. No już składówka się odcina. No, chociaż wie, gdzie ma usiąść. Na razie. <laughs> O, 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 głupieją. Jest trochę młodziaczków, tu żałobnik. Tu dwa murzyny. O, co, pokażę wam, co po murzynie mam. O, jaki murzyn piękny. Jest pancerek będzie. Tu dwa jasne. Tu żałobnik drugi przełożony, tu jasny. Co tu jeszcze jest? Tu murzynek, tu dwa jasne.
Tu Blejwinder młody. Tu bocian po tej składowej. Tam jaśniak. A no i tu taki glut. Tu berlinki dwa, jak widać są. Tutaj taki jaśniak jeden z zaciągiem. Pokaż no się. O, tu ma takie. Ale to nic, niech sobie będzie. Tu jaśniak. A no i wasz fancyk to o, już jajka zniosła drugie. No i tak to wygląda. <clears throat> No jeszcze miesiąc i koniec tego. Te lęki to też. Ale ostatnio poszły ładnie, z Mańkiem bym ścinkę miał. Dobra, dam pauzę. Zdrowe wszystko na razie, nic im tam nie dolega. Także jest ok. Młodymi, jak to z młodymi, raz jest więcej, jednego roku więcej, drugiego mniej. No świeżych kupę gołębi, także tu jasna jedna, nielężna chyba będzie, ale to z tamtego roku samica. Podłożyłem jajka, obsiadła, no to chyba już chyba nie zniesie.
O, białogonek. Jeden i drugi. Samiczka tam gdzieś siedzi. Trochę tam łapałem. Sąsiada skarciłem tego nowego, a tą perłówkę wylotkę, tą Budapesztkę żółtą koroniatą, a to żałobną perłówkę na białej kicie. Maniek też go tam czyści regularnie. No i tam mam jeszcze, to po, powywoziłem, posprzedawałem trochę i ten. Wczoraj żałobnika złapałem koroniatego, a przedwczoraj murzyn. Siedzą w kozie, później ich tam pokażę. O, jest lalka. No, zamiast dziesięć młodych takich kupić. Do ganiania oczywiście. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Kiedyś miałem takie, ganiałem, normalnie chodziłem mądrzejsze niż te, niż reszta. No ale jak ja to mówię, każdy gołąb skrzydła ma takie same. Czy to łapciaty, czy koroniaty. Skrzydła ma. Jak się go nauczy, tak będzie latał. Tutaj sąsiad otworzył z pięćdziesiąt chyba w niedzielę, ale to samo taka hebra, te no-name'y, jak ja to mówię, to nawet nie, nie otwierałem pod to, kurna, przecież. Co ja bym z tym robił, to tylko problem, kłopot. O, te łapciate jajka zniosły. Zobaczymy, co z nich będzie.
Jest tego z osiemdziesiąt młodych niech wyjdzie. Z dziesięć, może dwadzieścia. Ze dwadzieścia się dokupi jaśniaków samych. O ile rynki będą potwierane, bo tu słyszałem już, że zamykają, a to pandemia, a to jakaś ptasia grypa znowu coś wymyślili. Zobaczymy. No, pokażę te łapane. Będzie koniec, to już dziesięć minut, kurde, dopiero co. Żałobnik, żałobnik nawet fajny. Podoba mi się ten gołąb. Gomajlen Feller. Białe pióra w lotach. Z jednej strony trzy, a z drugiej jedno. No ale tak to pierwszy sort. <laughs> No i murzynek tam. Murzyn też niczego sobie. Pojadą. Może dzisiaj, może jutro. Nie trzymam łapanych, nie puszczam nawet. Hmm. Sparzyć się sparzyły, ale w budzie ciężko. Trochę polatają, zaraz pozamykam te dwie pary, bo do ucieczki to pierwsze.
No i dobra, to było na tyle. Mówię, rzucę coś. Bez zmian, no to co miałem, to oblatałem. Na razie są młodych tam. Ten jeden, aby murzyn taki większy, co wychodzi, ale on tu też słaby. A tak, to nie ma co tu więcej pokazywać. Na jesieni będą ciekawsze filmiki. Jakieś ścinki, coś. W górze popatrzeć, jak latają. Teraz to. Dobra, trzymajcie się.